Dzień dobry, kochani, tu Meri.
I Mario. I 13 grudnia, czyli 13 dzień naszych zmagań z kalendarzami i zdrapkami.
Tak, vlogmasami.
Czy tu w końcu los się nam odmieni i coś tutaj fajnego wpadnie?
No i zobaczymy to za chwilę.
No wiadomo, kosmetyki zawsze zostają na pamiątkę, natomiast <laughs> no zdrapki tak...
Na pamiątkę, no trzeba zużyć, a nie pamiątkę. Bo potem po terminie będą.
No <laughs> nie, no to wiadomo, ale przynajmniej coś jest, a natomiast no zdrapki jak zdrapki.
No.
Dobra, co my tu dzisiaj mamy? Kolejną kopertę. Już sobie ją tutaj weźmiemy na dół.
Dobra.
I jak zwykle zaczniemy od słodyczy.
Słodyczy. <laughs> Najpierw czekoladki idą w ruch.
I szukamy co? Szukamy trzynastki.
Szukamy trzynastki. Czekajcie, sobie wezmę tegoż. O, trzynastka jest przy mnie tutaj. Gdzie ona ma takie coś tutaj gdzieś.
Po lewej. Po lewej. Po lewej.
Tu?
No.
Takie duże?
Nie no, to w tą stronę się otwiera.
A, bo to jest tylko ta część, dobra. No a tutaj nic. A, tu jest, dobra, ostatnia. I co mamy?
Dzisiaj bałwanek, tak?
Takiego bałwanka.
No.
Fajnie.
Będzie słodko, dobra.
Będzie słodko, słodko. Tyle czekoladek.
A moja trzynastka gdzieś się znajduje? A, już też chyba widzę. Dobra. Cyk, cyk, cyk. O, ja dzisiaj dostałem aniołka.
O, aniołek, aniołek.
No to tam go na razie odłóż.
Dobra, chowamy do...
Będziemy jeść po.
Tak, o. Nie będziemy tutaj mląkać.
Dokładnie. To co, to teraz jeszcze zobaczymy, co w tych kalendarzach Balea się mieści. I gdzie ty masz tą swoją...
Trzynastkę mam tu.
A, no dobra.
Już ją widzę.
No to otwieraj. Zobaczymy, co tam dostałaś.
O, w jakimś opakowaniu. To jest chyba jakaś sól do kąpieli.
Ta, sól pod prysznic. Mhm.
Pod prysznic. No, sól do kąpieli pod prysznic.
No, takie duża saszetka.
No, dobrze, fajnie, fajnie.
No, będzie się działo. Dobra.
Coś innego.
Dobra, a co mnie tutaj uraczyli? Czym mnie to uraczyli? I przede wszystkim gdzie ta trzynastka? Aha, dobra. O, trzynastkę mam zieloną.
No.
Dobra, zobaczymy, co tutaj.
Aha, ty masz tutaj 24.
Spróbujemy się dobrać. O, znowu duża buteleczka.
O.
Taka pięćdziesiąteczka, ale co to jest? Duży żel. Aha, to jest żel pod prysznic.
Żel, patrz, dostałeś żela, ja sól pod prysznic, tak?
No, to się na pewno przyda.
Ale też fajne, tak.
To się zawsze przydaje.
Wszystko przydatne.
Okej, dobra.
Przyda się.
To teraz Was tu troszkę obniżymy.
Do zdrapeczek. I co? I będziemy drapać kolejny dzień.
Ach. I szukać tego prezentu w końcu.
No szukaj. Tu masz trzynastkę.
Ale weź tą swoją, wsio.
Dobra, dobra.
I co my tu będziemy mieli?
Co nam tym razem dali?
Oj, nie mamy prezenta. Co to jest?
Tobie dali szyszkę.
Szyszka za ile? 50 zł. No, szyszka za 50 zł, przecież to można zerwać sobie z drzewa szyszki za darmo. <laughs>
Dobra, a moja trzynastka coś tu kryje, czy nie? Czy coś dobrego? Nie, jest skrzacik za 300.
No matko. To musi być piękny ten skrzat.
No, coś do tych... Droga do tych prezentów coś długa.
<laughs> Ja nie mogę.
Nie chcą się tu żadne pojawić. A co my tu dzisiaj mamy w kopertce? Co my na dzisiaj mamy? Zaraz otwieramy.
Nie mamy nic?
O, nic nie ma?
A, bo się nie zmieszczą.
Nie. Nie mieściły się, to są tak na boku.
<laughs> A, super linie ósemka.
Dobra. To muszę po nie zaraz dać.
Krzyżówka XL dziesiątka. Mhm.
Dobra, już je mam.
No to ja wiadomo, że nie.
Leżały sobie. Tak, dobra.
Ty masz krzyżóweczkę z numerkiem, jak to było, twoje było dziesiątka, ja ósemkę, super linia.
Tak. Dziesiątkę.
Także co? Chyba drapię, co?
No, to podrap, tylko musisz to tak umieścić, żeby... O.
Kochani, trzymajcie kciuki, żeby tutaj dzisiaj coś wpadło, no bo w końcu ile można tych pustaków?
Ja tu spróbuję lekko to...
Szukamy cytrynki.
Może mi się lekko uda to powiększyć. O.
Ty powiększasz, a ja już drapię, nie?
No dobrze, dobrze. Wszystko gra.
Cytrynka. Tylko te dwie chyba były. Kolejne mamy co? Balony. Baloniki. Są.
No chociaż raz.
Chociaż jedne, ale jest. Teraz mamy kości. Tu nie mamy, tu nie mamy. Nie ma, nie ma, nie ma.
No niestety.
Uuu, nie dali kości dla psa. Popcorn. Popcornik. Tu mamy popcorn. I to tyle?
No chyba tak by wyszło. Co ty się znowu wiercisz?
No bo źle się siedzi. Dobra. Biedroneczka. Jest tu jedna i druga. Tu nie znalazłam, tu mamy jedną też. I tu nie ma.
Już nie ma.
Następne mamy parasol.
Nie.
Parasolki nie ma. <laughs> A jak będzie deszcz padał, to co?
No to trudno.
<laughs> Korona.
To będzie za kołnierz lecieć. No chyba, że kaptur będzie.
Kaptur mam. Dobra.
Dobra.
I kolejne.
Co kolejne? Podkup.
Podkowa.
Podkowa raz, podkowa dwa. Odajcie jeszcze arbuza i będzie dobrze.
No, tutaj arbuz by był pożądany nawet.
<laughs> No i tu ok. Następne mamy kwiatuszka. Kwiatek, kwiatek, kwiatek.
No chyba nie widać.
O, dlaczego? Ptaszka. Nasz Lolek ze Sonią będą mieli dzieci. Są dwa jajeczka w budce lęgowej, także czekamy na narodziny.
<laughs>
<laughs> Będziesz musiał kupić wózek. <laughs>
No zobaczymy. Dobra, szukamy coś z sakiewki. No, była jedna wcześniej, ale...
Sakiewka. Dobra, dobra, ja już idę do tej. Jeszcze tu i mamy tu. Dobrze. I kolejna strona to jest diamencik. Tu są aż dwa. Tra, tra, tra.
O, to ten arbuzik byłby całkiem pożądany.
O, to wtedy nie będzie, bo by były dwie linie.
No, wiesz, różnie to bywa.
Czasem, czasem. To mamy jeszcze diament. I tu jest, dobrze. Chyba to wszystkie. Kolejny mamy księżyc.
Obecny.
<laughs> Obecny. I drugi obecny. Dwa, o. No proszę. Teraz tu jedziemy, to mamy okularki, ale nie były.
Oczy. Są.
Okularki. A są, dobra. Jeszcze nie dobrze nie spojrzałam, a tu już są. Dalej. Mamy motylka.
No tego nie mamy.
No nie mamy. Poleciał sobie. Monetka jest raz. I tylko raz. Kolejny mamy rowerek. Tu mamy rower. Tu. To tyle. Następne mamy co? Tęczę. A, linia.
Będzie linia, dobrze.
Jest. Ale świetnie. Jest linijka.
Chociaż coś.
Piątak jest. Dobrze, chyba wszystkie. Następne mamy piłeczkę. Znaczy była piłeczka. I tu jeszcze jedna, ale jest linia. Hurra, nie będzie na pusto dzisiaj.
Stateczek jest.
Stateczek, kajak, kajak, czy jakieś łódka. O, tu też mamy.
No, była. No to do kompletu teraz jeszcze.
I jeszcze dwa. Słoń.
Dajcie arbuzik do kompletu, to będzie.
O no, już nie dadzą. Bo byłoby za pięknie. Tu mamy słonika, no kilka słoni jest. Tu mamy słonia, nie ma więcej. Ostatnie? <laughs> Leżak. Tu nie ma, tu nie ma, tu jest jeden.
Tu jest drugi, ale nic nie daje. I trzeci.
Trzeci jeszcze, ale też nic więcej nie pomoże.
No dobra, ale mamy linię, mamy 5 zeta. Proszę bardzo. Brawo ja. Coś jest. Gdzie to kontrolne?
Co tam będzie? Gdzie te DD? Nie, BB.
Bebe, jest bebe. Dobra, świetnie.
No okej. Czyli ty już coś masz?
Piątaczka mam.
Dobra, a ja się zabieram wobec tego za krzyżóweczkę. O, tu ją co ładnie wam ustawię. I co? No i szukamy literek. Zaczniemy od literki T.
No to trzymam teraz za ciebie kciuki, żebyś też miał wygraną.
Literka T mamy w Baltazar, Bandyta i to tyle. Szukamy w drugim, mamy kopyto, mamy targ, mamy tym, mamy ratusz, priorytet. O, tutaj tego T było troszkę więcej.
Mhm.
Bardzo fajnie.
Ja tak patrzę, czy czegoś nie pominiesz.
No, <laughs> tego to chwilowo nie szukam.
O. <laughs>
J mamy tutaj w bonusie. Mamy w lej. Czy gdzieś tu jeszcze J występuje?
Jest jeszcze zajazd.
Zajazd.
Mhm.
I to chyba tyle. Drugiej części raczej chyba nie widzę.
Nie widać. Nie.
No dobra, najwyżej jak coś, to się znajdzie za chwilę. Kolejne jest N. Mamy w słowie Nil, enzym, enigma, anakonda, o dwa razy nawet, bandyta.
Mhm.
I to byłoby tyle tej literki. A w drugiej mamy makaron, gong, nysa, absynt.
Mhm.
I to chyba tyle.
Ja popatrzę już.
Dobra, kolejne jest W. W mamy wlew. I to chyba tyle, niestety.
No mało, no. No.
A w drugiej, czy mi się W tutaj gdzieś kojarzy?
Nie ma. Ja nie widzę.
Nie, raczej nie.
To tylko jedno?
Kolejna literka to jest D. D mamy w dzik. Dzik, bandyta, zajazd. I to tyle.
No.
Czy w drugiej części w ogóle D występuje?
Jejku, nie ma.
No nie widzę.
<laughs> Ja się...
Ok, następnie mamy C.
No tylko jedna na razie J, nie?
No.
W bonusie.
C, C, C. Czy tutaj było C? Było.
Mhm.
Beach.
Ale tylko niestety jedno.
Tak.
A po tej stronie mamy cyklamen. Ło, co tak niedużo?
Cienko to widzę. <laughs> Tak mało?
No właśnie. I kolejne jest M.
No nie? No.
M widziałem w Enigma.
Mhm.
Niestety tylko tu.
Ojejku, tak bardzo malutko jest tych literek.
No, tu mamy makaron, tym, cyklamen. No niestety tak straszna drobnica.
Ja. Bardzo mało.
X to nie szukamy.
No. Wszystko tylko jeszcze F ci dadzą.
No, literka B.
<laughs> I będziesz miał komplet.
Bóg, Baltazar, bandyta, rybak, beza. O, B trochę więcej było.
Mhm.
Dobra, a po drugiej stronie mamy Salzburg i absent.
No, chociaż dwie.
Chociaż dwie, no dobra.
Tutaj, no.
No dajcie jakieś normalne literki.
A!
O, jest A.
<laughs> I każdy się zawsze cieszy, jak jest A.
Hawana. No, hiperbola. Przynajmniej trochę...
Czy to A coś da? <laughs>
No ale przynajmniej trochę drapania i się trochę oczyszcza krzyżówka.
No. Tak.
Krab, beza, glina, bandyta, Baltazar, rybak, Olga, anakonda. No chyba A wyczerpałem już. A nie, jeszcze bandyta jest jedno. Dobra. A po drugiej stronie makaron, Salzburg, targ, ikra, aloes, cyklamen, ratusz, nimfa, rampa, nysa.
No, sporo tu jest. Mhm. <laughs> Iza.
No dobra.
No, sporo było.
To teraz trochę dorzuciło. Kolejne jest I. Mamy wnil, hiperbola, dzik, enigma, glina, beach.
Oj, żebyś też miał wygraną.
I więcej nie widzę. Piza, nimfa, ikra i to tyle. I literka H. H mamy w słowie Hawana.
O, jest pierwsze.
O, pierwsze jest, dobra.
To jeszcze dwa, tak? Chociażby. Żeby się zwróciło. <laughs>
Tu więcej H nie widzę i raczej się nie spodziewam.
Mhm.
Kolejne jest E. O, też przydatna literka E.
Mhm. Ale bonusu już nie będzie.
Enzym, lej. To cztery, nie, nie będzie.
Może.
A nie, może być, bo cztery literki zostały.
Ja wiem, ale wątpię, nie?
Jeszcze technicznie jest możliwe, ale już mało prawdopodobne.
No. Mhm.
E, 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 czekaj, gdzie tu jest E?
Nie.
Cyklamen,
Ser. <laughs>
ser, aloes.
Tak jest. Tu S jeszcze.
Ale to E szukam.
A, E. <laughs>
Nie tego szukam.
No dobra. Myślałam...
Kolejna literka to literka P.
P, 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 P.
No to bonusu już na pewno nie będzie.
No nie.
P i...
No jest kopyto.
Tak, kopyto, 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 tu jest kopyto, dobra.
<laughs> O, tu masz fajnie też P.
No, a, rampa.
No. A, rampa. <laughs> Pampa.
Dobra, kolejne co mamy? O.
O!
O, hiperbola, Olga, Anakonda.
Mhm.
Więcej tych o tu nie ma. Tu będzie oko, kopyto,
Oko. Aloes.
gong, aloes.
No toż to jest. Ale kurczę, zostały tylko jeszcze dwie literki, tak? I jedno słowo.
No właśnie, tutaj coś słabo to widzę. S.
O, S jest. <laughs>
S już jest, tylko do czego ono się nam może przydać? Skoro po tej stronie go w ogóle nie ma.
Ty w pierwszej nie ma. No tutaj jest, ale pierwszy.
Tu mamy pierwsze słowo osa.
No.
Mamy absynt, ser, aloes,
Mhm.
Salzburg.
Mhm. I tyle.
I chyba tyle. No i co? Ostatnia literka to niestety U.
Oj, ostatnio. U.
U, U, U. Nic z tego chyba nie będzie.
U. <laughs>
U. <laughs> Salzburg.
No, nie otworzy się już chyba.
No, żadne słowo tu mi się więcej nie...
Tu masz ratusz, ale też nic.
No tak, tak, ale R nie było, także Z, R nie było, Z nie było.
K nie. Y też nie. G nie.
No, dwie literki zmarnowali.
<laughs> Po co to, nie? Ale nie było F. Dziwne.
No właśnie.
Ale za to V i X jest, no.
G też nie było, niestety.
Nie. L też nie było.
No dobra. Popatrzmy. O, P. No to wiadomo, że już nie ma.
O, P.
A co tutaj było?
Po.
O, to już wiem, czemu nie było Gruzji.
O, tysiączek by był. Gruzja poległa.
No ale tutaj to przynajmniej nie trollowali, bo tu dużo literek brakowało.
No.
No dobra, to dzisiejszy dzień.
<laughs> Podsumowując, te vlogmasy.
<clears throat> Tak, kończymy tutaj dwoma gadżetami kosmetycznymi. Przydatne w sumie.
No i oczywiście jedna wygrana, co wygrałam w Superliniach, 5 zł.
No i piąteczką. Piąteczka w superliniach i to się przynajmniej nie był odcinek pusty.
Nie był pusty, także coś mamy.
Jest dobrze.
Jest dobrze. Na jakąś zdrapeczkę będzie, no nie? <laughs> Do wymiany.
Dokładnie, na kolejne coś jest.
Tak. Także kochani, dziękujemy, że jesteście z nami, że nas oglądacie. My Was serdecznie pozdrawiamy i do następnego Vlogmasa, czyli do 14.
I do kolejnego odcineczka.
Pa!
Pa!